O koszcie ludzkiej inteligencji przy sztucznej inteligencji. Oczytany człowiek potrafiący w sposób sprawny wyartykułować swoje myśli i poglądy jest dziś coraz mniej potrzebny, nawet samemu sobie. Wszelka nasza unikatowość i różnorodność sprawiająca, że mamy określone predyspozycje, przestaje mieć znaczenie. Odrzućcie nadzieję, ci, którzy ją jeszcze macie, wchodząc w erę sztucznej inteligencji. Nie jest to bowiem coś, co zmieni nasze życie na lepsze. Każda dotychczasowa rewolucja przemysłowa wywracała świat i zawsze znajdywali się tacy, co chcieliby zachować stan przed i tacy, którzy woleli stan po. Obie grupy z tych samych powodów. Mianowicie, coś w ten sposób zyskiwali, a coś tracili. Żadna jednak dotychczasowa rewolucja nie sprawiła, że zmniejszyła się liczba pracy w całym globalnym podziale pracy. Przeciwnie, każda rewolucja tworzyła nowe, liczne miejsca pracy, poprawiając dobrobyt wszystkim ludziom, wyciągając ich z biedy. Ta rewolucja niestety sprawi, że nieliczna garstka osób wzbogaci się mocno, pozostawiając resztę świata niepotrzebną, bezrobotną. Doprowadzi to do obniżenia stopy życia, do której już stopniowo przygotowuje się zachodnie społeczeństwa. Ale co gorsza, doprowadzi to do wzrostu zaburzeń psychicznych, jako że praca, jakkolwiek ją postrzegać, jest potrzebna w życiu człowieka. A tak niezagospodarowani ludzie, bez możliwości godziwego zarobkowania, bez możliwości podniesienia swojej stopy życia, nie będą zmotywowani, aby robić coś wartościowego ze swoim życiem. Najbardziej uderzy to oczywiście w mężczyzn, którzy nie będą mieli zbyt wiele do zaoferowania sobą płci przeciwnej, ponieważ nie będą mieli dobrze płatnej pracy. Podobnie jak teraz, nie będą prezentować wartości na tle innych mężczyzn, co znacząco zdegraduje większość mężczyzn. Już teraz jest to widoczne, a ten problem się znacznie pogłębi. Największy jednak koszt, jaki przyjdzie nam zapłacić, to koszt ludzkiej inteligencji. Spójrzmy na takie napisanie książki. Po co być osobą elokwentną, oczytaną? Po co zbierać wiedzę, przetwarzać ją, wyciągać wnioski? Skoro tą samą pracę wykonuje algorytm, pisząc prace dyplomowe czy cokolwiek, co tylko potrzeba. Zabierając cały ten trud myślenia, budowania poglądu na dany obszar i zagadnienia. Co dziś zatem oferuje ta rewolucja w sztucznej inteligencji? Na obecnym na razie poziomie algorytmów, tak zwanym deep learningu, oferuje potężne narzędzie, na którym zyskują w rzeczywistości głównie jego twórcy i właściciele. Chyba że mierzymy korzyść wyłącznie ułatwianiem jakiegoś procesu. Na przykład nie podcieramy sobie tyłka, tylko robi to za nas maszyna. Jeśli uznamy to za korzyść, to gdzie zostaje pole na ludzką pracę? Wysiłek intelektualny oraz fizyczny. Co jeśli zabierzemy powyższe i w miejsce tego nie damy nic innego? Tylko rozrywkę oraz prokrastynację.
Otóż z takiego przepisu wyjdzie nam to, co mamy już obecnie, a więc upośledzone intelektualnie pokolenia, wychowane w erze obrazkowej, pokolenia słabych psychicznie ludzi, którzy sięgają po narkotyki oraz używki, aby poczuć się lepiej. Nie ma dróg na skróty, jeśli chodzi o wartościowe życie. Nie ma żadnych środków zastępczych dla uczucia spełnienia, wynikającego z realizacji siebie w realizowaniu naszych potrzeb wykazanych w piramidzie Maslowa. Jakkolwiek nie przemodelujemy społeczeństwa, jakkolwiek nie zepchniemy go z torów, którymi podążały wcześniejsze pokolenia, a tym bardziej te wychowane w bardziej konserwatywnym duchu, to wszystko nie sprawi, że ci nowi ludzie będą zadowoleni z życia, ponieważ życie nie jest grą i nie ma tutaj dróg na skróty. Ani nawet kody ułatwiające w teorii grę często wcale niczego nie załatwiają. Pomyślcie, dlaczego te największe molochy technologiczne już myślą nad wirtualną rzeczywistością, w którą będą ludzie uciekać, w której każdy będzie miał to, co będzie sobie chciał. Iście utopijna wizja, a przy tym wcale nieodległa. Dla tych korporacji jest to sposób monetyzacji wywołanego problemu, a jednocześnie jakiś sposób jego w cudzysłowiu rozwiązania przez zakrycie. W przyszłym obrazie rzeczywistości, który już całkiem wyraźnie się jawi współcześnie, mamy otóż przyszłość, w której nie ma pracy dla znacznej części populacji w krajach pierwszego i drugiego świata. A to oznacza konieczność nakłaniania ludzi do obniżenia swoich oczekiwań względem stopy życiowej oraz awansu społecznego. Na razie realizuje się to poprzez ideologiczne oraz podatkowe rozwiązania, także w postaci ukrytego podatku, czyli inflacji, ale już w przyszłości zupełnie siłowe. Nie będzie więc możliwości podnoszenia swojej stopy życiowej i możliwości awansu społecznego, statusu materialnego w drodze własnej pracy. Na tak nazwijmy to luksus będą mogli sobie pozwolić jedynie zasłużeni pracownicy w kręgu korporacji, którzy to od lat są przydatni, mają aktualne kwalifikacje potrzebne swojemu pracodawcy. Do tego studenci oraz kursanci najpotrzebniejszych korporacjom kierunków, choć przy tym upolitycznieniu z pewnością będzie potrzebne specjalne polityczne nadanie poprzez rekomendacje, aby wbić się na nieliczne miejsca przyzwoicie płatnej pracy. Poczynając od dziecka, które przypuszczalnie będzie uzyskiwać wsparcie finansowe lub w innej formie, umożliwiające dzieciom zasłużonych pracowników różne programy i stypendia, dzięki którym będą mieli bezpieczną przyszłość pracując dla korporacji, w której pracował któryś z rodziców. Jak zatem widzicie, tworzy to zatem pewien system oparty na lojalności wobec swojego pana. Trochę jak mafia. Ty dbasz o nas, my zadbamy o ciebie. Do pewnego stopnia wydaje się nawet fair, prawda? Szkoda tylko, że w ten sposób nie podchodzimy do państwa narodowego, jako wspólnego dobra i wspólnego interesu.
Taki omawiany stan rzeczy na pewno będzie w przyszłości czymś, czego życzyć będą sobie wszyscy dla siebie oraz swoich dzieci. Oczywiście, dopóki będą jeszcze normalne rodziny, a nie ośrodki hodowli ludzi w stylu Lebensborn. Nie będzie na pewno za bardzo alternatywy, gdyż korporacje, jak tylko mogą, walczą z konkurencją w postaci przedsiębiorców, przy całkowitym wsparciu podległych państw i kupionych polityków, którzy wprowadzają stopniowo zamordystyczny system podatkowy, zabierając wypracowywany dobrobyt pracowitym i przedsiębiorczym, a rozdając w formie socjalu całej reszcie, opłacając przy tym armię urzędników oraz aparat terroru, nie zapominając oczywiście o spłacaniu zadłużenia u swoich panów z zagranicy z pieniędzy wypracowywanych przez niewolników, <clears throat> podatników. Innym wariantem będzie praca na zlecenie, bo panie zleceń wykonywanie jednocześnie dwóch, trzech prac, aby pokryć wydatki, wszystkie abonamenty, które składać się będą na życie w mieście. A abonament będzie możliwy na wszystko, ponieważ docelowo nie masz posiadać nic i dzięki temu, jak głosi Klaus Schwab i Międzynarodowe Forum Ekonomiczne, dzięki temu będziesz szczęśliwy. Nie posiadać nic do tego stopnia, że w planach tak zwanych Smart Cities, którym chce zostać jak najszybciej Warszawa, w ramach programu globalistów o nazwie C czterdzieści mowa jest o przydziale ośmiu ubrań na rok, czy diecie dwa i pół tysiąca kalorii, gdzie takiego mięsa będzie przypadać szesnaście kilogramów na rok. Reszta białka pewnie z robaków, ponieważ nabiał także chcą ograniczyć. Podobnie jak to robią już z hodowlą drobiu, a co za tym idzie, kurzych jaj. Chyba nie trzeba mówić, jak ta dieta serwowana ludziom przez technokratów oraz wszystkich starszych i mądrzejszych wpłynie na tężyznę fizyczną i poziomy naszych hormonów. Szczególnie wpłynie to na mężczyzn, na poziomy testosteronu, które co pokolenie sukcesywnie są zmniejszane. Przez co skutecznie dokonywana jest feminizacja mężczyzn w obrębie całego świata zachodniego, gdzie panuje upadła cywilizacja, gdzie ludzie żyją pogubieni, gdzie trwa zanik wszelkich wartości. Przy tym polecam film produkcji firmy medialnej Vice, traktujący o spadku poziomu plemników oraz testosteronu wśród mężczyzn na przestrzeni lat. Podlinkuję go w opisie.